Cześć, witam na kanale infouprawa. Dostaję bardzo dużo pytań, czy można jeszcze sadzić czosnek, czy lepiej ten czosnek przechowywać do wiosny i wiosną sadzić, czy ten czosnek zdąży się ukorzenić, czy jeśli posadzimy teraz, to nie zmarznie, czy można czosnek sadzić, gdy jest zero stopni, gdy jest na minusie, do kiedy ten czosnek sadzić? Posłuchajcie. Najpierw jednak polecam moje produkty, został ostatni tydzień, kiedy jest taniej, a chcę powiedzieć, że taniej już nie będzie. Zapraszam więc serdecznie po książkę o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw, po kalendarz warzywnika dwa tysiące dwudziestego czwartego i po moje smyczki. Wszystko można kupić na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. No to teraz z tym czosnkiem. Czy można go jeszcze sadzić? Oczywiście. Znacznie lepszym sposobem niż przechowywanie czosnku do wiosny jest jego posadzenie. Tutaj tylko wspomnę, że mamy różne czosnki. Mamy te wiosenne, jesienne i generalnie wszystkie można przechowywać bardzo długo, ale te wiosenne dłużej przetrzymają. Może być tak, że czosnek jesienny w jakimś stopniu zacznie się psuć, gdy go będziemy chcieli przechować do wiosny. Załóżmy, stracimy te pięć do dziesięciu procent, czasami mniej, czasami więcej. Czosnek przechowujemy w suchym pomieszczeniu, to bardzo, ale to bardzo ważne. Może być kuchnia, chociaż no wiecie, jak przed świętami, no to, to będzie wtedy bardzo ciepło i, i będzie tak sobie. Może być piwnica, może być chłodny pokój. Najważniejsze, żeby było sucho. Dobrze, czy można sadzić czosnek, gdy temperatura wynosi zero stopni, gdy jest na minusie? Tak, można. Nawet jeśli temperatura będzie mocno minusowa, to bez problemu, czosnkowi się nic nie stanie. Ale no oczywiście sadzimy wtedy, gdy ziemia nie jest zamarznięta. Jeśli jest zamarznięta, to według mnie nie ma sensu jej jakoś, yy, no specjalnie ruszać, jakoś rozwalać. Poczekajcie, aż będzie to kilka stopni i sadźcie, bo nawet w grudniu będzie wiele takich dni. No a przynajmniej według mnie tak będzie i będzie w większości Polski, bo wiecie, różne mamy rejony. Nawet jeśli przy posadzeniu będzie załóżmy pięć stopni, a w nocy czy też za chwilę temperatura spadnie do minus pięciu stopni, do minus piętnastu stopni, to będzie dobrze. No i dobra, ten czosnek, żeby zdążył się ukorzenić. Mi się nigdy jeszcze nie zdarzyło, czy to sadząc w listopadzie, czy to w grudniu, żeby ten czosnek padł. Nigdy. I nie było też tak, że wzeszło na przykład tylko osiemdziesiąt procent tego czosnku. Wzeszło dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jak nie sto procent. Zawsze coś oczywiście może nie wzejść, niezależnie od terminu sadzenia. Powiem Wam tutaj więcej. Jeśli ziemia nie będzie zamarznięta, to czosnek będzie można sadzić nawet w styczniu. W tym miesiącu może być jednak różnie z pogodą, no z tą ziemią, wiecie, może być przez cały czas zamarznięta, no różnie z tym może być. Ja bym wolał sadzić albo właśnie teraz, albo w grudniu, no póki jest czas. Czosnek nie musi wzejść w tym roku, tutaj też się więc nie martwcie, bo on może wzejść w przyszłym roku, załóżmy w marcu i będzie dobrze. Najlepszy termin sadzenia to według mnie listopad, ale nie mogę wam powiedzieć, że macie się spieszyć z sadzeniem, bo jak nie posadzicie w tym listopadzie, no to będzie za późno, bo nie będzie. Czosnek posadzony w grudniu, nawet w styczniu, wyda bardzo dobre plony. Oczywiście wtedy te zbiory będą no bardzo dobre, no a raczej zwiększamy na to prawdopodobieństwo, gdy dobrze przygotujemy glebę, no gdy zastosujemy się do kilku wskazówek, Jak na przykład wybór jak największych ząbków, bo to też jest, to jest bardzo ważne, to jest wręcz kluczowe, to mogę tak nazwać. Mam filmiki z sadzenia czosnku, na których wszystko mówię, jak również obszernie wszystko jest opisane w mojej książce Infouprawa, jak uprawiać warzywa. A czy możecie jednak poczekać z sadzeniem do wiosny? Tak, możecie. Wiosenne sadzenie ma swoje plusy i minusy. Tutaj też to warto chwilkę poruszyć. Czosnek posadzony wiosną urośnie mniejszy niż czosnek posadzony jesienią. Tak przynajmniej no jest w większości przypadków. Czosnek posadzony wiosną wyda plony później niż czosnek posadzony na jesień. Tutaj to może być na plus albo na minus, bo zależy, kiedy preferujemy zbiory, bo jesienią ten, który posadzimy na jesień, no to zbiera się w okolicy lipca, natomiast ten posadzony wiosną zbiera się w okolicy sierpnia, to tak mniej więcej. Następna informacja. Czosnek posadzony wiosną zwykle nie wytwarza pędów kwiatostanowych, co może być plusem i minusem. Też plus i minus. Plusem dlatego, że nie musimy usuwać tych pędów, no bo takie pędy należy usuwać, ponieważ zabierają trochę energii roślinie, no i gdy ich nie usuniemy, to czosnek będzie mniejszy. Minusem może być dlatego, że te pędy kwiatostanowe są po prostu smaczne. I ja się na przykład cieszę, gdy mi te pędy rosną, no bo no co prawda trzeba troszeczkę pracy włożyć, żeby te, te pędy poobcinać, poobrywać, no ale później mamy smaczne choćby kanapeczki, więc można stwierdzić, że no wtedy, gdy posadzimy na jesień, no to mamy zbiór dwa razy, no bo zbiór jest tych pędów kwiatostanowych, no a później tego, no tego, co jest najważniejsze, czyli, czyli zbieramy później ten czosnek. Mam nadzieję, że Wam wszystko no, wyjaśniłem, że rozwiałem wątpliwości większości z Was. Sadźcie ten czosnek bez obaw, wszystko powinno się udać bardzo dobrze. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Też za niedługo filmik, co siać i sadzić w grudniu. Więc też taki filmik będzie, chociaż będzie to w zasadzie powtórzenie filmiku z listopada, bo warzywa będą podobnie, ale tro-, troszeczkę się to tam będzie różnić. Dobrze. Dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję za to, że jesteście i Was pozdrawiam.